Kolejne wydarzenia kulturalne w Bogatyni. Szczegóły zdradza Marcin Woroniecki, dyrektor Bogatyńskiego Ośrodka Kultury.
Jako pierwsze, na które chciałbym bardzo serdecznie zaprosić, 5 października, kolejny już, 18. Międzynarodowy Festiwal Piosenkarzy Dojrzałych Śpiewający Seniorzy. W tym roku ponad 25 prezentacji, to już wiemy, bo zgłoszenia są już zamknięte. Nowe zespoły, są zespoły, które będą po raz pierwszy na festiwalu, także nas to też bardzo cieszy. No i w tym roku postanowiliśmy zaprosić gwiazdę. Gwiazdą będzie Grzegorz Poloczek. Jest to artysta znany z kabaretu Rak. Do Bogatyni przyjeżdża z zespołem, także naprawdę warto nawet choćby pod ten koncert pojawić się w sali widowiskowej Ośrodka Kultury. Wstęp wolny, startujemy o 15. Koncert pana Poloczka myślę, że w okolicach godziny 18, bo najpierw prezentacje, a z racji tego, że jest ich dużo, no to finał, czyli koncert gwiazdy w okolicach godziny 18. Co bardzo ważne, sponsorem tego wydarzenia jest PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A., za co bardzo gorąco dziękujemy. Patronat honorowy natomiast nad wydarzeniem objął burmistrz miasta i gminy Bogatynia, pan Wojciech Dobrołowicz. To pierwsze zaproszenie października. Drugie i dla nas chyba najważniejsze wydarzenie jesieni, jak to nazwaliśmy na naszych stronach. 18 października koncert Natalii Przybysz. Koncert artystki, która wydaje mi się może zrobić naprawdę świetny koncert, inny niż zwykle, inny niż pozostałe. Patrząc na rangę artystki, to też myślę, że gwarancją jest jej osoba, że ten koncert będzie naprawdę fantastyczny. Bilety w cenie 100 zł mamy już do sprzedaży, zarówno poprzez stronę kupbilecik.pl, jak i w naszych kasach. Koncert 18 października, oczywiście sala widowiskowa naszego Ośrodka Kultury. Zapraszam gorąco, te bilety jeszcze są, choć rozchodzą się, co nas też bardzo cieszy, ale jeszcze spokojnie można się zaopatrzyć, można komuś sprezentować, możemy takie zaproszenie też przygotować, jakby ktoś chciał komuś stworzyć prezent właśnie w postaci koncertu Natalii Przybysz. Także zapraszam i tutaj również mecenasem tego wydarzenia jest PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A., za co i w tym momencie też bardzo gorąco dziękuję. Ponadto w październiku, 10 października to stand-up Piotra Bałtroczyka, 12 października to spektakl z Teatru Kapitol z Warszawy, Cudowna Terapia. Tutaj bilety ponownie kupbilecik.pl oraz nasze kasy, także zapraszamy serdecznie. No i jak zawsze również zapraszam do kina Kadr w Bogatyni od 30 września, bo tutaj skupię się na tym najbliższym weekendzie. Przez kilka dni trzy propozycje: Kosmici w mojej szkole, Teściowie 2 oraz Piła 10. Także patrząc na przekrój, każdy znajdzie coś dla siebie, bo mamy animację dla dzieci, mamy komedię, taką rodzinną nazwijmy to, i nieco mocniejsze kino, no fanów serii Piła chyba też nie trzeba przekonywać, że po prostu trzeba być w kinie w ten weekend. Także serdecznie zapraszamy.